Witam serdecznie. Zapraszam do posłuchania audiobooku na podstawie książki Uwolnijcie nas stąd. O duszach czyśćcowych z Marią Simmą rozmawia Niki Elc. Dzisiaj część dwudziesta druga. Rozdział Małżeństwo, rodzina i dzieci, ciąg dalszy. I zaczniemy rozdział Praca i pieniądze. Małżeństwo, rodzina i dzieci. Czyta Sylwia Niezapominajka.
Co jeszcze mówiły dusze czyśćcowe na temat tego, czego należy lub nie należy uczyć w szkołach?
Wspominały, że szkoła to nie jest dobre miejsce na edukację seksualną. To kwestia, za którą odpowiedzialni są rodzice od momentu, gdy dziecko zacznie zadawać pytania. Taka edukacja powinna się odbyć pod ich kierunkiem i staraniami, ponieważ dzieci uczą się wiernej miłości wyłącznie od własnych rodziców. Znowu powiem, że oddaje się za dużo władzy świeckim instytucjom, które nie powinny się mieszać w nauczanie duchowych treści, takich jak miłość i seks. Świeccy nauczyciele powinni trzymać się z dala od świętości, którą stanowi rodzina. Również w tej kwestii telewizja wyrządza współcześnie wiele szkody. Pokazuje miłość jako pierwszy z brzegu produkt, który można skonsumować i wyrzucić. To jest wielkie wypaczenie rzeczywistości i przez to ogromny grzech przeciwko prawdziwej miłości, a tym samym przeciwko samemu Bogu.
Czy ukazywały się pani dusze, które za życia praktykowały seksualne dewiacje?
Tak. I muszą one bardzo cierpieć.
Co powinni robić rodzice, aby ukształtować sumienia swoich dzieci?
Dobry przykład. To rzecz najważniejsza. Należy też często modlić się za dzieci i wraz z dziećmi. Częste błogosławienie dzieci ma również ogromną wartość. Rodzice powinni zadbać o dobre wychowanie, a najważniejszy jego etap to czas, zanim dzieci pójdą do szkoły. Jezus mówił, aby przyprowadzać do Niego dzieci, a nie aby im przeszkadzać.
Mówi pani, że odwiedziły panią jakieś dzieci z czyśćca. Czy może pani opowiedzieć jeden lub dwa przypadki?
Jedenastoletnia dziewczynka przyszła tu do mnie i opowiedziała mi, że zgasiła świeczkę na cmentarzu i wzięła sobie trochę wosku do zabawy. Wiedziała, że nie powinna była tego robić i przez to przebywała jakiś czas w czyśćcu. Poprosiła mnie o zapalenie dwóch poświęconych świec i uczynienie zadość wszystkim innym rzeczom, które były konieczne do jej uwolnienia. Później przyszła jeszcze jedna, o wiele młodsza dziewczynka, ponieważ zarówno ona, jak i jej siostra bliźniaczka otrzymały lalki z dorożkami na święta Bożego Narodzenia i matka kazała im o nie bardzo dbać. Ta dziewczynka, która do mnie przyszła, szybko zepsuła swój prezent i aby nie zostać przyłapaną, w sekrecie umieściła uszkodzoną lalkę w łóżku na miejsce nieuszkodzonej lalki jej siostry. Musiała za to pokutować w czyśćcu, ale oczywiście pomodliłam się za nią i pomogłam jej na tej drodze. Jeszcze jeden przypadek. Dzięki niemu można się więcej dowiedzieć o prawach duchowych, a nie tylko o tym, że dzieci też przebywają w czyśćcu. Były dwie rodziny żyjące po sąsiedzku. Jedna była zamożna, druga stosunkowo uboga. Pewnego dnia mała dziewczynka z tej zamożnej rodziny przyszła do swojej mamy i powiedziała jej, że chce oddać wszystkie piękne ubrania i zabawki dziewczynce mieszkającej obok. Oczywiście matka była zdziwiona i zapytała dziecka, dlaczego chce coś takiego uczynić. Córka odpowiedziała, że i tak może przecież tam chodzić i bawić się z tą dziewczynką. Na to matka odparła, że przecież ta dziewczynka może też zawsze przyjść i bawić się tutaj. Nie, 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 nalegała dziewczynka. Muszę tak zrobić i tak zrobię. Rodzice próbowali jak mogli skłonić dziewczynkę do zmiany zdania, ale bez rezultatu. W końcu orzekli, dobrze, zrób to, ale nie oczekuj, że pójdziemy ci znowu kupić takie ładne rzeczy. Dobrze, nie ma problemu, odpowiedziało dziecko i zrobiło tak, jak chciało. Dwa dni później dziewczynka wybiegła przez drzwi wejściowe, nie patrząc na jezdnię, i śmiertelnie potrącił ją samochód. Rodzice w swoim ogromnym cierpieniu przyszli do mnie, by zapytać, dlaczego tak musiało się stać. Zgodziłam się zapytać o to duszy czyśćcowej i wkrótce nadeszła odpowiedź, która brzmiała następująco.
Ich cierpienie spowodowane utratą dziewczynki zagwarantowało, że jeden z synów nie będzie potępiony. To było zadośćuczynienie z wyprzedzeniem za coś, co Bóg widział w przyszłości. Bóg jest bardzo kochającym Bogiem. Jako że zarówno jedno dziecko, jak i drugie wkrótce będą już razem w niebie, z Nim, z Bogiem, a nie tylko jedno.
W przypadku dziewczynki, która ukradła wosk z cmentarza, miała pani zapalić dwie poświęcone świece w miejsce tej jednej zgaszonej. Czy to jest przykład na to, jak należy rozumieć dodatkowe zadośćuczynienie?
Tak, dokładnie tak.
Wcześniej mówiła pani, że dzieci są nadal blisko Boga ze względu na swoją niewinność. Czy w związku z tym zdarza się też, że dzieci otrzymują szczególne łaski za swoje dobre zachowanie, oparte na przykładzie rodziców?
Tak, często tak jest. Znam przypadki dzieci, które chciały chodzić codziennie na mszę i dzieci, które same z siebie uwielbiały słuchać biblijnych opowieści. To są szczególne łaski. Niektóre z nich mogą być nawet uznane początkowo za coś skrajnego, ale rodzice nie powinni nigdy przeszkadzać w tych kwestiach. Muszą pozwolić, by kontakt między Bogiem a ich dziećmi rozwijał się zgodnie z planem Bożym dla tych dzieci. Słyszałam o przypadkach dzieci, które chciały klęczyć na żwirze i długo się modlić. Jeśli w takiej sytuacji rodzice spróbują lub uda im się powstrzymać dzieci, będą musieli dużo cierpieć. Bóg przemawia do dzieci bardzo wyraźnie, ponieważ ich dusze są, tak jak Pan mówi, czystsze, jaśniejsze, bardziej niewinne niż nasze.
Proszę opowiedzieć mi o jakimś jednym doświadczeniu z dzieciństwa, które panią szczególnie uszczęśliwiło lub wyraźnie na panią wpłynęło.
Na pewno jedną z najszczęśliwszych chwil przeżyłam, gdy miałam piętnaście lat. To było chyba w roku tysiąc dziewięćset trzydziestym. Wraz z jednym z moich braci pracowałam w gospodarstwie w Bawarii. Gdy staraliśmy się tam o pracę, rolnik wyraźnie obiecał, że będziemy mogli chodzić na niedzielną mszę. Nie upłynęło jednak dużo czasu i zorientowałam się, że ta obietnica dotyczyła tylko mojego brata, a mnie nie. Tak było, ponieważ niemal każdej niedzieli żona rolnika dostawała dziwnej choroby i nalegała na to, abym pozostawała w domu i zapewniła jej opiekę, nie dawała mi wolnej ręki, aby pójść do kościoła z moim bratem.
Zbliżało się święto Pięćdziesiątnicy i znowu zastanawiałam się, co zrobi żona rolnika. Późno w sobotni wieczór wyglądała na zupełnie zdrową, więc miałam nadzieję i oczekiwałam, że pójdę na mszę świętą następnego ranka. Ale o dziewiątej rano w niedzielę znowu zaniemogła. Jakiś tajemniczy ból głowy czy coś. I nie owijając w bawełnę orzekła, że muszę z nią zostać, ponieważ nie mogę jej zostawić samej i chorej. Załamałam się. Przed pierwszą po południu migrena już jej przeszła. Stwierdziła wtedy, że mogę sobie iść. Wybiegłam na dwór i poszukałam kryjówki w okolicy niezamieszkałego budynku gospodarczego, za którym była ławka. Miałam z niej piękny, kojący widok. Usiadłszy tam, w desperacji rozpłakałam się z powodu opuszczonej mszy świętej, którą tak kochałam i w dodatku
w tak wielkie święto.
Nagle zostałam otoczona chmurą białych gołębic, które lądując powoli uformowały krąg wokół mnie na trawie, dosłownie wszędzie. W trawie, na kolanach, były wszędzie wokół mnie. Wszędzie.
Mówi pani o chmurze. Ile ich było? Pięćdziesiąt, sto?
Ach, przynajmniej setka. Widząc takie piękno, oczywiście nie liczyłam, ale były dosłownie wszędzie. Pozostały tak wokół mnie przez co najmniej godzinę. Moje łzy szybko zamieniły się w łzy radości i rozpierało mnie takie szczęście, że nic innego dla mnie nie istniało. Potem ptaki zniknęły. Powiedziałam o tym zdarzeniu mojemu bratu, ale nikomu innemu tego nie opowiadaliśmy. W ciągu następnych tygodni pytaliśmy okolicznych rolników, czy w okolicy są jakieś białe synagorlice lub gołębie, ale zawsze padała ta sama odpowiedź. Nie ma. Nie sądzę, by jeszcze jakieś inne doświadczenie z dzieciństwa wywarło na mnie takie wrażenie. Czyste piękno.
Piękne. Przyznam, że wrażenie musiało być niesamowite. Jeśli pozwoli pani, będę dalej zadawał pytania. Czy to prawda, że wiele z uznanych objawień przydarzyło się dzieciom?
Tak, to prawda. Dzieci są otwarte na istnienie Boga i na Jego królestwo. Ich niewinność, naturalna pokora, zależność od innych, wrażliwość i ufność pozwalają im doświadczać rzeczy w sposób zupełnie odmienny i bardziej wyrafinowany w porównaniu z dorosłymi. Musimy chronić tę czystość w dzieciach i pozwalać, by pozostały dziećmi tak długo, jak to jest możliwe. Podczas gdy dzisiejszy świat zbyt wcześnie wypycha, wpycha dzieci w społeczeństwo pełne nadużyć, pychy i panoszenia się profanum, znaczna część ich wrodzonego piękna ulega zniszczeniu i może być nie do odzyskania. Znałam wiele dzieci, które na przykład widziały anioły i nie mam co do tego żadnych wątpliwości. Bóg daje tak wiele tym maluczkim pośród nas. Matka Boska podczas objawień zaczyna wszystkie przesłania od słów drogie dzieci. Ona chce, abyśmy stali się mali i dzięki temu dostąpili więcej łask i darów od Boga. Praca i pieniądze. Następny rozdział.
W tej wojnie pomiędzy bogatymi i biednymi, o której pani wspominała, temat pracy lub obecnie częściej braku dostępnej pracy jest w naturalny sposób szeroko dyskutowany. Żądam, zadam pani kilka prostych pytań na temat pracy i pieniędzy. A może wolałaby pani najpierw coś w tej kwestii powiedzieć?
Drugą największą wojną rozpętaną w dzisiejszych czasach, drugą, gdyż pierwszą jest ta skierowana przeciwko niewinnym dzieciom i przeciwko strukturze rodziny, jest wojna pomiędzy bogatymi a biednymi. Masoni stoją za inicjatywą, której celem jest ustanowienie ogólnoświatowej waluty i ogólnoświatowego rządu, tak zwanego nowego porządku świata i nowego wieku. Ten światowy rząd skieruje całą swoją energię na niszczenie Kościoła. Bank Światowy, Organizacja Narodów Zjednoczonych, Unia Europejska i Międzynarodowy Czerwony Krzyż są również synchronizowane z tym ruchem. I to jest niestety, moi kochani, bardzo przykre. Pomimo szczytnych pozorów te instytucje nie działają na korzyść dla świata. Za tym wszystkim stoi sieć banków zarządzanych przez masonów i cały łańcuch innych tajemnych stowarzyszeń, o których większość ludzi prawie nic nie wie. Ludzka chciwość i lęk przez biedą, lęk przed biedą sprawiają, że ludzie oddają fundusze szatanowi. One pozwolą mu podejmować próby niszczenia Kościoła i Boga. Choć na końcu szatan poniesie porażkę. To właśnie wtedy Matka Boska i jej naśladowcy odniosą zwycięstwo. Nawet jeśli nie zostanie ono ukazane aż do ostatniej chwili.
Wspomniała pani o chciwości Zachodu przy różnych okazjach i stwierdziła pani, że Bóg ześle za to ciężką pokutę. Czy to oznacza, że epicentra chciwości, czyli miejsca, gdzie jest największa koncentracja wspomnianych banków, ucierpią bardziej niż regiony, gdzie dominuje skromniejszy styl życia?
<clears throat> Tak, sądzę, że właśnie tak będzie.
Czy w takim razie rządzi, w takim razie radzi pani, by ludzie oddalili się od tych epicentrów i wybierali skromniejsze miejsca zamieszkania?
Radzę ludziom, aby powrócili do Boga i do modlitwy. A Bóg chce, abyśmy stali się skromni i pokorni, gdyż wtedy będzie miał otwartą drogę, by nam pomóc. Wówczas Bóg poprzez modlitwę poradzi tym ludziom, co mają robić.
W środowisku bogatych ludzi często napotyka się styl życia opierający się na stale rosnących zasobach finansowych, których posiadacze wydają wyłącznie procenty uzyskane ze zdobytych środków. W związku z tym jest wielu ludzi, którzy żyją z handlu różnymi walutami albo z innych form spekulacji. Czy te działania lub sta- style życia są zgodne z wolą Bożą?
To jasne, że nie. Bóg chciałby, aby bogaci ludzie dzielili się tym, co mają, z biednymi i świadczyli dobre uczynki na rzecz biednych, a nie siedzieli na swoich pieniądzach. Obie grupy będą musiały dokonać wielkich zmian w nadchodzących latach. Musimy modlić się do Ducha Świętego, aby oświecił ich jak najszybciej.
A jeśli dajmy na to, ci ludzie zorientowali się już teraz, że obecny system nie pochodzi od Boga, co wtedy pani powinni zrobić według pani z funduszami, które zgromadzili, skoro od tej pory chcieliby ich używać zgodnie z wolą Bożą?
Według mnie powinni przeznaczać pieniądze na dobry cel. Później te pieniądze stracą wartość i nikomu się już do niczego nie przydadzą.
Czy pojęcie antychrysta jest prawdziwe?
Tak. Obawiam się, że tak. Nadejdzie jako wielki gracz finansowy.
Będzie miał rozległe wpływy i zostanie uznany za wielkiego uzdrowiciela i cudotwórcę. Liczne rzesze ludzi wpadną w jego sidła, a będzie on w rzeczywistości największym w historii uobecnieniem szatana. Ludzie muszą się stale modlić, aby nie dać się omamić przez szatana i jego nieograniczony talent do przebierania się w różne kostiumy, co stanowi też największy powód jego pychy.
Gdy komuś pożycza się pieniądze, czy można zażądać procentów w momencie spłaty?
Według Boga nie. Powinniśmy pożyczać z miłości do bliźniego, a nie po to, by się samemu bogacić. Możemy zarabiać pieniądze wyłącznie naszą własną pracą.
Mówi pani, że epoka pokoju nadchodzi, ale dopiero po jakimś ważnym wydarzeniu, które przyczyni się do nawrócenia ludzkości. Czy ta epoka pokoju będzie polegała na nowym i doskonałym podziale bogactwa?
Tak.
Mówi pani, że wielkiemu wydarzeniu będzie towarzyszyć całkowity, globalny krach finansowy, po czym nastąpi czas pokoju. Jak można ułatwić ludziom przygotowanie się na te dwie zmiany, które, jeśli dobrze panią rozumiem, będą ogromne?
Tak, będą one ogromne. Ludzie muszą powrócić do Boga już dziś i oddać się Mu bez reszty. Jeśli tak uczynią, to zmiany, które czekają nas wszystkich, staną się o wiele łatwiejsze do przeżycia.
Czy słyszała pani o organizacji kościelnej zwanej Opus Dei, gdzie częścią charyzmatu każdego członka jest uświęcanie zwykłej pracy? A jeśli tak, to wie może pani, czy jest to dobra organizacja i czy jest to pani, i jak to pani określa? Pochodzi ona od Boga?
Tak, znam tę organizację. Uważam, że to dzieło jest naprawdę Boże. Koniec części dwudziestej drugiej. Kochani, dziękuję Wam za uwagę. Życzę wszystkiego dobrego, wiele łask Bożych, pokoju, radości. Niech Boża radość jest w waszych sercach. Nigdy nie traćcie nadziei, bo wbrew temu, co nam się wydaje, dobro zawsze wygrywa.
Idźmy drogą Pana. Prawda nas wyzwoli. Nie mogłam za często zajmować się tym, co chciałam, modlić się. Różnie się czuję, ale już się tym nie martwię, bo wiem, że Bóg zawsze jest ze mną. Z wami też, kochani. Miłej i radosnej niedzieli. Dziękuję. Z Panem Bogiem.